Znajduje się w urbanizacji El Higuerón, niedaleko Malagi i lotniska. Za mną piękny widok na morze i właśnie na tej działce z tym widokiem powstaje nowa inwestycja o nazwie Core Higuerón. Zapraszam na film. Dzień dobry, ja nazywam się Bartosz Zawadzki i dzisiaj jestem w urbanizacji El Higuerón na działce z pięknym, panoramicznym widokiem na morze. Na tej działce powstaje nowa inwestycja Core Higuerón. Inwestycja jest dosyć kameralna, dlatego że składa się tylko z dwóch budynków. Jeden budynek po mojej lewej, drugi budynek nieco wyżej po mojej prawej. Ten wyżej będzie oczywiście miał troszkę bardziej panoramiczny, trochę szerszy widok na morze. Po środku tej inwestycji powstanie kompleks, który moim zdaniem nie jeden pięciogwiazdkowy hotel by się nie powstydził. Powstanie tutaj, lista jest bardzo długa, więc mam nadzieję, że niczego nie przeoczę, ale powstaną tutaj dwa baseny odkryte, basen kryty, podgrzewany, sauna, siłownia, korty do tenisa, korty do padla, symulator golfa dla wszystkich miłośników tego sportu, więc naprawdę bardzo dużo rzeczy, które mogą nam umilić pobyt tutaj. Kilka słów o samej lokalizacji. El Higuerón to jest nowa urbanizacja, nowa dzielnica powstająca niedaleko Fuengiroli. Jakieś 15 minut jazdy samochodem do lotniska, 20 minut do Malagi. Oprócz tego mamy tutaj na dole przy plaży mamy mnóstwo restauracji, sklepów lokalnych. Tutaj niedaleko stąd, kilkaset metrów stąd mamy sklep Carrefour, który jest dosyć sporym sklepem. Wszystko mamy w odległości spacerku, a oprócz tego w kilkanaście minut jesteśmy w stanie dotrzeć do lotniska czy z lotniska tutaj. Obecnie w sprzedaży mamy budynek numer 1, który posiada w tym momencie mieszkania tylko z trzema sypialniami. Mieszkania z dwiema sypialniami w budynku numer 1 już zostały sprzedane.
Ale niedługo wchodzi do sprzedaży drugi budynek, gdzie będziemy mieli dostępne mieszkania z dwiema lub trzema sypialniami. Wszystkie mieszkania są w pełni wykończone, włącznie ze sprzętem AGD oraz ogrzewaniem podłogowym w całym mieszkaniu. To wszystko mamy w cenie. W cenie również mamy dwa miejsca postojowe w garażu podziemnym oraz komórkę lokatorską. Obecnie ceny zaczynają się od 749 tysięcy euro. Niesamowita inwestycja z niesamowitym widokiem na morze oraz okolice. Po więcej informacji zapraszam do kontaktu lub na stronę costaagent.com. Do zobaczenia w Hiszpanii.